Wypowiedź performatywna to szczególny rodzaj zdania, który w sposób bezpośredni jest czynem stwarzającym realne skutki, na przykład słowo tak podczas zaślubin. Czytanie dramatu Zuzia Gwiezdny Paproch odbędzie się dziewiątego kwietnia.
Serdecznie zapraszam dziewiątego kwietnia o godzinie dziewiętnastej do sali teatralnej Świdnickiego Ośrodka Kultury. Wstęp za wejściówkami, które można nabyć w informacji turystycznej, na czytanie performatywne dramatu Zuzia Gwiezdny Paproch autorstwa Mateusza Witkowskiego, absolwenta drugiego liceum ogólnokształcącego w Świdnicy, z udziałem warsztatowych grup alchemii teatralnej, grupy młodszej i starszej, z muzyką na żywo. Serdecznie zapraszam.
Wszystko będzie miało miejsce w Teatrze Miejskim w Świdnicy, a ci, którzy przyjdą, będą uczestniczyć w wydarzeniu leżąc na scenie. Liczba miejsc jest ograniczona.